Hejka, mam tutaj brudnego iPhone'a i dziś zamierzam wam pokazać, jak go czyszczę. Najpierw muszę wyczyścić te brudne z ekranu. Teraz ekran jest już czysty. Teraz muszę wyczyścić to, to brudne, co tutaj mamy. Już to wyczyściłam, teraz jest piękny. Mam tu jeszcze takie klejące, żeby dokładnie oczyścić ekran z kurzu, więc teraz tego użyję. Teraz mogę nakleić folijkę, żeby ekran się nie zbił. Już ją nakleiłam i mój iPhone wygląda teraz tak. Pa!